No to jeszcze jest jeden dosyć istotny komiks, a raczej jego końcowa część, Spider-Man. Bo wreszcie poznaliśmy los y, Octopusa.
A, okej, dobra.
O, to ja jeszcze nie czytałem, ale chętnie posłucham.
Tu... No więc jest historia Spider... To, to jest w ogóle Giant Size Spider-Man. Pierwsza historia jest o tym, jak Spider-Man próbuje dorwać e, Osborna, bo mu Kingpin powiedział, gdzie ten Osborn jest. E, to jest całe to zamieszanie z Osbornem i Osborn się tam faktycznie pojawia. Spider-Man jednocześnie stara się romansować z Mockingbird i jest y, oczywiście no, nagle znikąd pojawia się ciocia May z nagimi fotami Pita z, z, jak był dzieckiem. Ciocia May to... Ciocia May jest pokazane, że jest bardzo zdesperowana w tym momencie, żeby, żeby Peter miał kogokolwiek. No ale to jest takie drugoplanowe. Tam, tam są takie całkiem fajne teksty w rodzaju, kiedy...
Okej.
Yy, bo Peter zdaje sobie sprawę, że, że Bobby Morse jest jedną z niewielu osób, który, z którą może pogadać tak normalnie o tym, co się dzieje. I mówi jej, że jest ostatnio przybity. I ona mówi, no ja, jaki miałeś dzień? No wiesz, mój zły klon sklonował, przywracając do życia wszystkich, e, ale potem to niekoniecznie wypaliło, jestem teraz dosyć przybity. A co u ciebie? No przeniosłam się w czasie, gdzie zabiłam kowboja na Dzikim Zachodzie, jego duch przyczepił się do mnie i zaczął mnie nawiedzać, a tak w ogóle potem okazało się, że to rozwaliło moje pierwsze małżeństwo. Dawno temu, te z Hawkeye'em. I tak siedzą i Peter, okej, you, you win. <laughs> Coś takiego. No i to jest to całkiem, całkiem, całkiem zabawna historia, ona dopiero teraz się zacznie rozkręcać, co z Osbornem. Ale ponieważ jest to Giant Size, jest tam cała masa pomniejszych historyjek, które dotyczą w jakiś sposób Spidermana, coś tam się dzieje. I jest ostatnia, w której widzimy nowego Otto. Nowy Otto wygląda jak e, nieślubne dziecko e, e, Spider-Man, Petera i Otto. Tak weź ich dwóch i złącz w jedno, bo ma taką twarz, coś pomiędzy Otto a Peterem, ma ten takie zaczes w stylu bardziej Quentina Quire, ale to w ogóle co innego. E, I jest, e, tak, jest w idealnym, jest idealnym, e, idealnej formie, jest perfekcyjnym, nie ma żadnych wad, te ciało tak jak miało być, ale jak się okazuje, z, e, ponieważ tworzył je Ben Reilly, to natychmiast przeniósł do niego swój template, więc to ciało ma pajęcze moce. Co prawdopodobnie wprowadzono po to, żeby kiedyś można było se Superiora przywrócić, nie? Wiadomo, wszyscy kochają, ale z drugiej strony, żeby Superior nie miał twarzy Petera, bo to byłoby zbyt awkward. Więc mamy teraz, Otto ma swoje własne ciało z mocami pająka, które jest nawet sprawniejsze niż ciało Petera i w razie czego mogłoby być e, mogłoby być oczywiście Superiorem. I jest nawet motyw, kiedy, więc Otto wraca do jednej ze swoich starych baz, które okazało się, że zajęła Hydra, bo teraz musi być wszędzie Hydra. Jest motyw, jak Hydra go atakuje, a on Octavius sends Stingling, mówi w pewnym momencie. Więc no, <laughs> jest, nawet to zmienia.
I co się dzieje? Spotyka go Arnim Zola i Arnim Zola daje mu propozycję, ponieważ Octopus ogląda wcześniej e, wyczyny Parker Industries i uważa, że Peter kompletnie zajeżdża tą fundację, tą, tę firmę do ziemi, że on nie po to ją założył, on chciał ją jako dobro dla ludzkości, chciał rozwijać w niej nowe technologie, które mogłyby pomóc ludzkości, co zresztą robił, jak na przykład pomógł znowu cioci May chodzić, naprawił tam, był te motywy z wszczepem kręgosłupa, on chciał bardziej iść w tą stronę, a Peter robi z tego fundację. I Otto się to bardzo, bardzo nie podoba, mówi, że to jest kompletne niszczenie tego, więc przychodzi do niego Arnim Zola i mówi, słuchaj, Hydra ma podobne cele, też chcemy pozbyć się Parker Industries i, i Hydra ma jakby możliwości, żeby ci to dać, ma zasoby, które pozwolą ci, żeby to zorganizować. I, i Octopus...
Dotarłem do ostatniej strony. Ten kostium.
Tak, i Octopus mówi, że, że y, tak, zgodzi się na to for now. Jest pokazane, jak tworzy nowe sobie macki, tworzy nowy ten i teraz nazywa się The Superior Octopus. Przy czym ktoś może się czepiać, że oto znowu Octopus idzie w stronę złego. Nie zgodzę się z tym, on nawet sam zaznacza, że for now. Według mnie Octopus od tej pory będzie czymś w rodzaju Lokiego w Torze, to znaczy on nie będzie dobry już, nie będzie zły, on będzie po swojej stronie. On będzie teraz korzystał z zasobów Hydry tak długo, jak to mu będzie na rękę, po czym pewnie w dobrym momencie wbije im nóż w plecy. To on jest teraz tak pisany jako gość, który ma swój własny motyw, swój własne cele, które nie są ani dobre, ani złe. I wydaje mi się, że on dołączył teraz do Hydry, bo mają zasoby, a on jest w tej chwili, no dosłownie miał na sobie swoje gacie i nic więcej. Ale to będzie się zmieniało. Także ja nie jestem oburzony tym, że on jest teraz w Hydrze.
Nie no jasne, ja po prostu patrzę, jestem zahipnotyzowany przez ten naprawdę głupkowato wyglądające <laughs> logo o ośmiornicy, które ma na piersi. Jest dosłownie taka kreskówkowa ośmiornica z oczkami.
Tak. Bardzo fajnie.
To jest tak zajebiste, mi się to tak podoba, ten design.
I
Ej, to ma sens, bo Hydra też przecież jest taką ośmiorniczką, nie?
No tak, tak, tak.
Więc...
tak!
<laughs>
Jak gdyby wyobrażasz sobie, że wiesz, że jak gdyby projektują mu ten strój i to jest idealnie w duchu Hydry. <laughs> Gdyby popatrzysz na tych, wiesz, przypadkowych żołnierzy z tyłu, no to jest to dokładnie ten sam, dokładnie ten sam krawiec to zaprojektował.
Ej, to jest, jest ogólnie szansa, że ten, ta postać z tego drugiego wariantu Secret Empire to może być równie dobrze ten, ten Superior Octopus, tylko że po prostu nie, nie, nie pokazali mu macek na tym
To jednak jest on.
No tak.
No bo byłoby to zbyt oczywiste.
konturze, bo też się zgadza jakby.
Tak, żeby byłoby zbyt oczywiste, więc to może być Octopus.
No.
Oczywiście pasuje, żeby to był Octopus, aczkolwiek tak jak mówię, on tutaj gra pod swoim własnym kątem, no i jakby nie patrzeć, jest teraz dosyć niebezpiecznym gościem, bo jest, ma moce pająka, ma ciało sprawniejsze niż ciało Petera i jeszcze ma swoje macki.
I swój intelekt, więc w sumie jest teraz jeszcze groźniejszy niż był, ale wyraźnie widać, że ta postać nie będzie stricte villainem, tak jak wiele osób się obawia, że to jest cofnięcie w rozwoju czy coś takiego. Nawet tam on wyraźnie mówi, kiedy patrzy na te monitory, że to będzie, że chce to robić dla większego dobra czy coś takiego, bo on jest wkurzony na Parkera nie za to, że on robi coś dobrego, tylko właśnie, że robi za mało dobrego, że nie realizuje potencjału firmy, którą Octopus założył, więc mi to póki co pasuje.
No to jest takie mieć ciastko i zjeść ciastko. Tu masz i, i to będzie i Octopus, i Superior Spider-Man, i jeszcze trochę nowej postaci zupełnie, także wszyscy powinni być zadowoleni mniej więcej.
Mhm.
W teorii. No, zobaczymy, jak to wyjdzie.
No w teorii oczywiście, jasne, jasne.
Zobaczymy, oczywiście co z tego będzie, jasne, ale póki co nie jest to coś, co o, tak jak mieliśmy przy Clone Conspiracy, że co oni tu kurwa wyprawiają, nie? To na razie nie wygląda to tak.
Nie jest to zdrada postaci, nie.
To jest cały czas coś, co wierzysz, że Octopus nawet po Superiorze mógłby tak się zachować.
No trochę dziwne, że wraca do swojej starej persony, mimo wszystko, ale no może po Clone Conspiracy, może był ten, to był ten okres przejściowy.
A właśnie pojawiła się ta informacja, że Dan Slott stwierdził, że nie ma co oczekiwać kiedykolwiek powrotu takiego natychmiastowego małżeństwa Petera Parkera i Mary Jane. Co wy na to?
Chuj ci w dupę, Dan Slott?
Ale nie, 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 nie. Bo Dan Slott, bo Dan Slott nie powiedział, że on tego nie chce.
Nie.
To nie jest tak, to nie, on wyraźnie zaznaczył w tym milionie wypowiedzi, które go ludzie męczyły, ani razu nie powiedział, że on nienawidzi tego pomysłu, że on tego nie zrobi, że on nie ma ochoty tego zrobić, że to jest gówno.
Tylko że nie ma na co liczyć.
Tylko że on nie ma pozwolenia tego zrobić. On wyraźnie podkreślił to, że to nie jest kwestia jego i nawet i on nawet sam powiedział, że jakby scenarzysta, to nie jest tak, że ja odejdę i przyjdzie inny scenarzysta i on to zrobi. Bo on lubi też to, on napisał Renew Your Vows i mu się powiedział, że świetnie mu się pisało Renew Your Vows, ale jak często powtarzasz w uniwersach zarządzanych przez komitet, on tam wyłożył czarno na białym, jaki jest status quo Spidermana, jak przebiegał ten cały motyw, jak go hajtnęli, jak mieli z tym problem, żeby potem to odkręcić, bo wielu to nie pasowało, bo nie pasowało to do I P, które jest sprzedawane teraz przy filmach i tak dalej. I on to wyłożył po prostu czarno na białym, że to nie jest absolutnie jego decyzja, to nie jest absolutnie jakiś jego uraz czy coś takiego. To jest po prostu, on, on to sam powiedział, to są po prostu fakty. To jest po prostu tak jest i ja nie mam na to żadnego wpływu, następny scenarzysta po mnie nie będzie miał na to żadnego wpływu. Przy czym czy pytają go, czy on by mógł napisać na przykład, czy by chciał napisać Mary Jane jako partnerkę Roma, znowu Petera Parkera. On mówi, że pewnie, jasne, jak tylko będzie ku temu opcja, z przyjemnością sam powiedział, że napisze Mary Jane, która byłaby znowu z Peterem Parkerem, byłaby jego love interest, byłaby love of his life. On lubi ten związek i może to napisać. Czy będą małżeństwem? Kiedykolwiek nie ma chuja. <laughs> Po prostu on to tak dobitnie podpisał, jak tylko się dało, bo on nie ma takiej władzy, ani nikt po nim nie miałby takiej władzy i on mówił, może za dwadzieścia lat zmieni się czy coś, to wtedy, ale na razie nie ma na to opcji.
Znaczy on sugerował to też, że są siły w Marvelu, e, które się rymują z Palisada, e, które mogą nie chcieć tego powrotu i bardzo silnie agitować, żeby w żaden sposób nie wracać.
Tak.
No i jest oczywiście takie głupie marketingowe myślenie, że o, jak jest żonaty, to się nie będzie tak dobrze sprzedawać, bo już nastolatki nie będą chcieli go czytać. Coś w tym stylu.
Ale jakby tutaj nie ma...
Nie, dla mnie to bullshit. Dla mnie to bullshit jakiś.
Ale jakby ja, ja tutaj nie mam pretensji do samego Slotta, jakby ja roz...
E, nie, ja, ja, zda, ja też nie mam do Slotta, ja po prostu mnie, wiesz, to po prostu boli, bo to jest ewidentnie jakiś idiotyzm. Ktoś sobie w Marvelu ubzdurał, że on, że e, Spider-Man nie może być żonaty, bo wtedy nie będzie już tak fajny. I, i wiesz, i to jest jakiś, jakiś bullshit.
też uważam, że to bullshit. Absolutny bullshit.
Prawdopodobnie go wspierają ludzie od marketingu, którzy mówią tak, tak, no bo to się dzieciom sprzedaje, nastolatkom, a to będzie wtedy stary. I, i wiesz, i w ten sposób to jest utrzymywane. I to faktycznie może być utrzymywane jeszcze przez lata.
No bo wiesz, teraz jest ten... Tak, bo teraz jeszcze jest ten Tom Holland i chcą być bliżej tego, nie mogą go odmłodzić za bardzo, ale nie chcą, wiesz, pójść i tak dalej.
Aczkolwiek z drugiej strony,
Wydaje mi się, że to jest dokładnie... Ludzie od marketingu to tak trzymają.
ale z drugiej strony masz tak dużo bardziej gruntowne zmiany w Marvelu, które kompletnie odwracają postać do góry nogami.
No słucham.
Jak zobaczcie, co się stało z Thorem, czy z Kapitanem Ameryką na przykład, to jak gdyby to dla mnie nie jest żadne wyjaśnienie. Jeżeli możesz...
Ale jednak Spider-Man to jest ich najmocniejsze I P, no.
X-Meni też przez dłuższy czas było ich najmocniejszy I P. I co zrobili z X-Menami? No dobra, nie odpowiadaj, bo pogorszyli wszystko, ale...
Tylko że... Nie, ale tylko, że z X-Menami stracili prawa marketingowe, jakby cały merchandise. Spider-Man zawsze był ich najbardziej kasową postacią, nawet kiedy nie mogli robić o nim filmów.
No tak, tylko że widzisz, no to nadal mogliby przecież sprzedawać te wszystkie kubki, zabawki, majtki i wszystko ze Spider-Manem po prostu na tych kubkach i ten nie znajdowałaby się Mary Jane komiksy.
<laughs> Nie.
Szczególnie, że masz, szczególnie, że masz komiksy yy, okazjonalnie pisane bardziej dla młodszej widowni. Yy, naprawdę, ja tutaj nie widzę żadnego wyjaśnienia sensownego z punktu widzenia firmy, zarządu, żeby tego nie zrobić.
A ja widzę światełko w tunelu.
Szczególnie, że byłoby Szczególnie, że byłoby o tym tytule wtedy głośno i by się natychmiast, jakbyś, wiesz, zaczął Spidermana jedynka i byś nazwał e, Spider-Man and Spider whatever, jakby nie wiem jaką ksyw, nie wiem jaką byś ksywkę można by dać Mary Jane.
Spinneret przecież ma.
Spinneret, o, Spider-Man and Spinneret. I zrobić z tego jedynkę i byś zrobił po prostu ich małżeńskie przygody, kiedy kopią dupę przestępcom, czy coś w tym stylu. To myślę, że to by się sprzedawało jak świeże bułeczki i to by było, to by był gigantyczny rozgłos i fani tego oczekują, scenarzyści. Jak do tej pory, wiesz, sce- większość scenarzystów, którzy, wiesz, pracowali kiedykolwiek nad Spider-Manem, opowiadała się za tym pomysłem, z wyjątkiem ten, który nie zostanie nazwany.
Ale ja widzę światełko w tunelu, bo to światełko w tunelu nazywa się Superman.
I... No.
I w Supermanie, jeżeli D C naprawdę narysuje linię na piasku i stanie za tym i nie przyjdzie tam ktoś i nie stwierdzi, że trzeba odmłodzić Supermana czy inny bullshit. Jeżeli przez kilka lat utrzymamy ten status quo z Jonathanem, z Supermanem, który jest mężem Lois Lane i człowiekiem rodziny, a póki co przyjmuje się to z rewelacyjnym odbiorem. Zarówno sprzedaż Supermana jest rewela-
No w porównaniu do tego, co było wcześniej, to to jest niebo a ziemia.
jest fenomenalna i recenzje... Po, poszukaj najróżniejszych top dziesięć na YouTubie D C, wszędzie masz tego Supermana.
Ta.
Więc to jest... A wiadomo, że korporacje i komitety patrzą w pierwszej kolejności na pieniądze. I jeśli ten wizerunek super...
I patrzą, co robi konkurencja.
Oczywiście, jeżeli ten wizerunek Supermana jako tego człowieka rodziny utrzyma się, to, to nie może być przez miesiąc, ale jak powiedzmy dwa trzy lata i dalej będzie miał dobre recenzje i dalej on już wejdzie do świadomości jako to jest Superman, ma syna i żonę, to wtedy myślę, że może jakaś coś, kamyczek gdzieś się ruszyć i stwierdzi, ej kurde, no bo ktoś może pomyśleć, że bo Spider-Man to takie wielkie I P, a Superman to pies. Też jest, ale nieważne. W każdym razie Superman te, to jest jedna, obok Batmana największe I P D C i ruszyli je, zmienili je.
Wiesz co, z Supermanem jest tak, że Superman ma ogromny potencjał marketingowy, jest gigantyczną ikoną i on może się nie sprzedaje tak dobrze jak Batman, czy jak Spider-Man, czy jak inne postacie, ale jeżeli go uchwycisz odpowiednio, ma większy potencjał niż one wszystkie razem wzięte.
Dokładnie.
Ja tak to przynajmniej odnoszę. To jest potencjał bycia dosłownie ikoną Ameryki.
No tak, i te jego komiksy teraz na tym etapie sprzedają się świetnie, więc Renew Your Vows nie sprzedaje się źle, ale nie sprzedaje się tak dobrze, jak musiałoby, żeby wywołać realną zmianę. Gdyby Renew Your Vows było jakimś hitem sprzedażowym i naprawdę, to myślę, że to też by coś zmieniło i to też by na coś wpłynęło. Ale to się sprzedaje na tyle dobrze, że Renew Your Vows będzie dalej sobie tam pisane, ale nie na tyle dobrze, żeby no, komitet popatrzył, że o, z tego będzie kasa. Więc moje jedyne światełko w tunelu to jest Superman, jeżeli będzie dalej pisany tak dobrze jak jest, jeżeli Tomasi albo późniejsi scenarzyści nie stchórzą i nie stwierdzą nagle, że trzeba się z tego wycofać, tylko konkretnie będą to pisać i to dalej będzie miało takie recenzje i taką sprzedaż, myślę, że coś się ruszy, ale jakby tutaj na, Superman jest nadzieją Spidermana w tej chwili, <laughs> tak powiem.
Ostatnia nadzieja Spidermana.